Jestem w Będzinie na Zagórskiej. Jadę od strony Sosnowca na remontowany odcinek tejże ulicy Zagórskiej, a więc na odcinek, na którym mamy ruch wahadłowy. Już dość spora kolejka, natomiast ciężko na tą chwilę wyczuć, czy był już puszczony ruch z przeciwka. Tutaj, co już zdążyłem zaobserwować, będąc już tutaj kiedyś, jest to dość wahadło, na którym dość długie cykle tego czerwonego światła są. Jak widzimy, dopiero jadą auta z przeciwka, więc mogło tak być, że mogło to być jedno z ostatnich gdzieś tam aut, mogło być któreś z początkowych. Będziemy tak stać, stać i stać. Odcinek jakoś bardzo długi tutaj nie jest na szczęście, natomiast również na szczęście ten remont na ulicę Zagórską w Będzinie powrócił, bo on jakiś czas temu już tutaj się skończył. Odcinek, na którym w tej chwili stoję, od granicy w zasadzie z Sosnowcem, mniej więcej do tego miejsca już został wykonany, skończony. Potem było trochę czasu, że tutaj nic nie robiono. Wreszcie coś się ruszyło. Na ile dużo poszło do przodu, to co udało mi się już stąd gdzieś tam zobaczyć, to widzę, że już jest chyba jakiś tłuczeń na tym prawym pasie, prawym patrząc dla naszego kierunku jazdy, z którego w tej chwili przyjeżdżamy. Wspominałem o długim cyklu czerwonego światła, to teraz mamy przykład. Ja jestem, no chciałem powiedzieć, że w połowie kolejki, ale do połowy to jeszcze troszkę jest. Wreszcie jest sygnał zielony.
Powinniśmy tutaj mimo wszystko być radę wszyscy przejechać. No właśnie, tu o tym mówiłem, że już jest jakiś tam tłuczeń wyłożony, gdy tutaj byłem pierwszym razem. Chyba tego nie było. Natomiast tak naprawdę, a nie, no tutaj jakaś maszyna, powiedzmy, że w remoncie toczy i tak naprawdę poza tą maszyną, no nie, no dobra, jest jakaś ekipa, więc powiedzmy, że jakieś tam prace są prowadzone, coś się dzieje. Miejmy nadzieję, że w przeciągu kilku najbliższych miesięcy inwestycja się skończy i całą tutaj ulicą będziemy przejeżdżać jak po stole.